Witam. W moich materiałach poświęconych grom dotyczącym współczesnych konfliktów morsko-powietrznych bardzo często posługuję się terminologią, której nie mam czasu w trakcie rozgrywek odpowiednio wyjaśniać. Zakładam, że część z Was posiada wiedzę, która pozwala to zrozumieć. Myślę, że niemałą część posiada nawet tą wiedzę na poziomie wyższym wyraźnie ode mnie. Jednakże już w komentarzach widziałem ludzi, którzy pytali mnie na przykład, co znaczy to, czy nawet czy mógłbym polecić jakąś książkę, która wszystko to jakoś konkretyzuje. Książki polecić nie mogę, bo przyznaję, nie ma chyba takiej. Natomiast pomyślałem, że fajnie by było zrobić cykl materiałów, w których przedstawię narzędzia, którymi posługuję się w trakcie takich gier, w formie filmików omawiających ich historię, konstrukcję i zastosowanie. Przy czym chciałbym to zrobić tak, aby były to materiały zrozumiałe także dla ludzi, których często odstrasza przesadny technobełkot w materiałach poświęconych poszczególnym typom uzbrojenia. Nie, czy to się przyjmie? Nie wiem. Zobaczymy, jak wam to się spodoba. Pierwszy materiał postanowiłem poświęcić okrętowi, który stanowi niejako symbol dzisiaj amerykańskiej marynarki wojennej i który znajdziecie w ogromnej ilości gier tego typu, czyli niszczycielom klasy Arleigh Burke. Ojcem chrzestnym tych okrętów był admirał Elmo Zumwalt. W latach 60. W Stanach Zjednoczonych w obliczu zimnej wojny, która w każdym momencie mogła stawać się wojną gorącą, wydawano zawrotne pieniądze na uzbrojenie. Budowano sprzęt na wojnę. Sprzęt kosztowny, skomplikowany, maksymalnie niezawodny, nie przejmując się w ogóle kosztami. Natomiast lata 70., przynosząc pewne odprężenie, postawiły przed wojskowymi i politykami nowe kwestie. I właśnie tutaj pojawia się wspomniany Elmo Zumwalt, który przyjął zasadę budowy nowych okrętów według zasady High-Low Mix. O co tu chodziło? Jeżeli budujemy okręty tylko w wersji high, czyli drogie, kosztowne i duże okręty, to będziemy mieli tych okrętów za mało, aby móc operować na wielu akwenach. Jeżeli będziemy budować okręty według idei low, czyli dużo małych, tanich okrętów, to okręty te nie będą w stanie skutecznie wypełniać swoich zadań. W związku z czym Elmo Zumwalt przyjął ideę właśnie mix, która zakładała, że flota będzie posiadać pewną ilość dużych, drogich okrętów, natomiast okręty te muszą być wspierane przez analogiczną dla nich ilość okrętów mniejszych. I tak jak duże, drogie i kosztowne krążowniki typu Virginia były wspierane przez fregaty Oliver Hazard Perry, tak wprowadzane do służby nowe krążowniki wyposażone w system AEGIS Ticonderoga musiały dostać typ niszczyciela wspierającego. I tu właśnie na arenę wchodzi Arleigh Burke. Klasa nazwana od imienia amerykańskiego admirała w czasie II wojny światowej dowódcy niszczycieli, który słynął z tego, że jak na kowboja przystało, zawsze chciał sprawdzić, jak szybko mogą jego niszczyciele płynąć. Do legendy przyszła scena, kiedy to przypadkowo jego flotylla niszczycieli znalazła się na polu minowym i dostał pytanie ze sztabu, co do diabła robi na polu minowym. Na co Arleigh Burke odpowiedział: 31 węzłów, sir. To przyniosło mu przydomek 31-węzłowego Burke'a, a stało się dla nowej klasy okrętów nazwą oraz swego rodzaju wyznacznikiem, bo jednym z wyznaczników Arleigh Burke miała być właśnie szybkość wynosząca 30 węzłów. Od samego początku nasze niszczyciele miały być okrętami wielozadaniowymi. Ich podstawową rolą miało być zwalczanie wrogich okrętów podwodnych, samolotów, pocisków manewrujących, ale także możliwość podjęcia walki z wrogimi celami nawodnymi. Miały być wystarczająco szybkie i dobrze uzbrojone, aby móc spełniać wszystkie te funkcje i być, można powiedzieć, takimi okrętami pierwszego rzutu. Szybkimi, płynącymi jako tarcza zgrupowań bojowych, ale jednocześnie nie tylko zdolnymi do przyjęcia na siebie ataków wroga, ale także odpowiedzenia na tego rodzaju działania. Od początku też miały być okrętami wyraźnie mniejszymi od krążowników Ticonderoga, co wspólnie z naciskami polityków, którzy nie byli zachwyceni tym, kiedy wojsko wydaje zbyt dużo pieniędzy podatników, naciskali na to, aby ograniczyć pewne kwestie. To doprowadziło do całkiem interesujących spraw, jak choćby tego, że w pierwotnym założeniu Arleigh Burke w ogóle nie miał posiadać uzbrojenia artyleryjskiego. Podczas budowy i projektowania okrętu duży nacisk kładziono na doświadczenia, jakie wyciągnięto zarówno z działań w latach 70., jak i stoczonej na początku lat 80. wojny o Falklandy. Ta druga była szczególnie ważna, ponieważ w latach 70. bardzo często wychodzono z założenia, iż fajnym pomysłem jest budowanie okrętów wojennych, w których jak najwięcej elementów jest zbudowanych z aluminium, które jest lżejsze od stali.
Ta filozofia okazała się jednak ślepą uliczką, ponieważ wojna na Falklandach, los brytyjskich okrętów trafianych argentyńskimi pociskami pokazał, iż nadbudówki zbudowane z aluminium są niezwykle wrażliwe na pożar oraz wszelkiego rodzaju nacisk mechaniczny, który doprowadza często do uszkodzeń i pęknięć. W związku z czym Arleigh Burke był klasą, której przy budowie postawiono całkowicie na konstrukcję stalową. Od samego początku było także jasne, że niszczyciele te będą wyposażone w system AEGIS. Będą to drugie okręty po krążownikach Ticonderoga wyposażone w ten system kierowania, naprowadzania i wystrzeliwania pocisków. Składa się on głównie z czterech zasadniczych elementów. Radaru matrycowo-fazowego AN/SPY-1. Jest to dość charakterystyczny element tego systemu, ponieważ jest on bardzo widoczny. O ile klasyczne radary mamy w postaci różnego rodzaju anten, tak AN/SP-1 jest w postaci takich trzech plansz umieszczonych na nadbudówkach, które jednocześnie odbierają i wysyłają fale, sprawiając, że radar ten działa wyraźnie szybciej i sprawniej niż klasyczne radary. Jest on zintegrowany z systemem kierowania ogniem Mark 99 oraz systemami wyrzutni rakiet i pocisków przeciwlotniczych, dzięki czemu możliwa jest natychmiastowa reakcja w przeciągu minuty na wykrycie celu, po czym wystrzelenie pocisku. Pierwsze okręty trafiły do służby na przełomie lat 80. i 90. i od tej pory są wprowadzane kolejne. Cała historia produkcji Arleigh Burke zamyka się w tak zwanych trzech flightach, gdyż tak potocznie określano serię, bądź mówiąc językiem współczesnym serialowym, sezony produkcji Arleigh Burke. Flight 1 to lata 1989-95 i obejmuje on 20 jednostek. Flight 2 był nieznacznie zmodyfikowaną wersją F1. Wprowadzono tutaj zmiany w obrębie elektroniki oraz powiększono nieco zapas paliwa, który posiadał okręt, i ten flight obejmuje raptem 2 lata produkcji, 98-99, i wprowadzono w jego ramach 6 okrętów. Natomiast prawdziwą rewolucją pod wieloma względami był Flight 2A. Rozpoczął się on w 1999 i trwa do dzisiaj. W jego ramach wyprodukowano na chwilę, w której robię ten materiał, 47 okrętów, co daje łącznie 73 niszczyciele klasy Arleigh Burke wprowadzone do służby i kolejne w trakcie produkcji w różnych etapach. W związku z czym w tym momencie nie jestem w stanie podać dokładnej liczby okrętów, bo ta ulega zmianie. Kolejne będą wprowadzane bowiem wciąż do służby w najbliższych latach.
Wedle planów od 2024 roku mają być wprowadzane pierwsze okręty klasy Flight 3. Ale w tym momencie dopiero są prowadzone prace nad tego rodzaju okrętami. Pierwszy z nich, Jack H. Lucas, został oddany do produkcji w 2021 i kiedy zobaczymy je, w tym momencie jeszcze w 100% nie wiadomo. Flight 3 ma się zamknąć w założeniach w 42 jednostkach, co już na tę chwilę sprawia, że Arleigh Burke jest najdłużej produkowaną klasą okrętów wojennych w historii USA i prawdopodobnie ten rekord utrzyma na długo. Po wycofaniu ostatnich niszczycieli klasy Spruance przez pewien czas Arleigh Burke był też jedyną klasą niszczycieli, które znajdowały się na wyposażeniu amerykańskiej marynarki wojennej. Natomiast wprowadzenie USS Zumwalt zmieniło tę sytuację, ale umówmy się, raczej nie ma widoków, aby Zumwalty w bliskiej perspektywie zastąpiły Arleigh Burke, ponieważ tak jak na przykład F-22 było świetnym samolotem, to było zwyczajnie za drogie, aby mogło skutecznie wyrzucić wszystkie pozostałe maszyny myśliwskie z linii i tak samo Zumwalt przy całym swoim futurystycznym wyglądzie jest raczej za drogi, aby mógł skutecznie zagrozić pozycji Arleigh Burke, przynajmniej w najbliższym. Uzbrojenie poszczególnych okrętów różni się nieco w zależności od serii produkcyjnej. Flight 1 i Flight 2 są praktycznie identyczne. Ich uzbrojenie artyleryjskie to pojedyncze działo 127 mm umieszczone na dziobie oraz dwa falanksy będące działkami systemu Gatlinga, które mają za zadanie zapewnić okrętowi ogień ochronny w ramach tak zwanego Close-In Weapon System, czyli po prostu postawić ścianę ognia, która strąci każdy pocisk rakietowy lecący w stronę okrętu. Następnie, jeżeli chodzi o uzbrojenie torpedowe, to nasz okręt posiada dwie potrójne wyrzutnie torped i rakietotorped znajdujące się tutaj oraz dwie wyrzutnie pocisków rakietowych Harpoon. Ale takim podstawowym uzbrojeniem tegoż okrętu są wyrzutnie rakiet podzielone w dwie grupy. Pierwszą, która znajduje się na dziobie i która obejmuje 29 komór oraz drugą umieszczoną na rufie, która obejmuje 61 komór. Są to wyrzutnie systemu Mark 41 umożliwiające wystrzelenie pocisków pionowo do góry. Zintegrowane z systemem AEGIS umożliwiają wystrzelenie tych pocisków już minutę po wykryciu i identyfikacji celu. Jak wspominałem wcześniej, Flight 1 nie dysponuje swoimi własnymi śmigłowcami, aczkolwiek ma dla nich lotnisko. Natomiast od 2022 okręty Flight 1 i Flight 2 są także wyposażane w różnego rodzaju drony, aby niejako wyrównać tę niedogodność. Wyposażenie okrętów Flight 2A różni się nieco od Flight 1 i Flight 2. Mamy nowe działko na pokładzie. Działko pięciocalowe Mark 45. Zachowano systemy Phalanx, natomiast przeniesiono wyrzutnie torped dalej w postaci potrójnych wyrzutni. Natomiast zniknęły drogie chyba każdemu fanowi współczesnej marynistyki wyrzutnie pocisków rakietowych Harpoon. Dlaczego? Myślę, że tu już widzicie odpowiedź. Ano dlatego, że Flight 2A jest wyposażony w dwa hangary na śmigłowce MH-60 Seahawk. Zwiększono także liczbę wyrzutni systemu Mark 41. W okrętach Flight 2A jest ich nieco więcej. Mamy mianowicie 32 wyrzutnie na dziobie oraz 64 wyrzutnie na rufie, co daje nam łącznie 96 wyrzutni, a więc o 6 więcej niż w okrętach Flight 1 i Flight 2.
Jeżeli chodzi o oczy naszego okrętu, to tym najważniejszym jest wspomniany przeze mnie SP1 1D, czyli radar elektronicznego skanowania fazowego, który pokrywa 360 stopni i jest w tym momencie najlepszymi <laughs> oczami, w jakie można wyposażyć okręt wojenny. Oprócz tego mamy jeszcze dwa radary, czyli nawigacyjny oraz przeszukiwania powierzchni i dwa sonary. Jeden jest to sonar zamontowany na dziobie, a drugi to sonar holowany. Oprócz tego oczywiście okręt wyposażony jest w różnego rodzaju systemy wykrywania i śledzenia pocisków oraz systemy pułapek przeciwtorpedowych i walki elektronicznej. Niszczyciele klasy Arleigh Burke są w służbie bojowej od lat 90., kiedy to wzięły udział w operacji Desert Strike, a następnie w 2003 w operacji Iracka Wolność. W obu przypadkach okręty wystrzeliwały pociski Tomahawk. W 2016 roku dwa niszczyciele, Mason i Nitze, brały udział w działaniach u wybrzeży Jemenu, gdzie zwalczały pociski wystrzeliwane przez rebeliantów w kierunku przepływających okrętów, zestrzeliwując z powodzeniem rakiety przeciwokrętowe, które były wystrzeliwane w przepływające okręty. W 2017 roku Ross i Porter z kolei wzięły udział w działaniach skierowanych przeciwko Syrii, również wystrzeliwując pociski Tomahawk w cele wojskowe reżimu Bashara al-Assad. Jedyny jak dotąd skuteczny atak na te okręty przeprowadzono w 2000 roku w Adenie, gdzie na zadokowanego USS Cole przeprowadzono atak samobójczy łodzią wypełnioną około 200 kg środków wybuchowych i atak ten doprowadził do śmierci 17 członków załogi. Okręt jednak nie zatonął, został odholowany i już rok później wrócił do służby. Trzy niszczyciele tej klasy wzięły udział w wypadkach. Były to USS Porter, USS Fitzgerald i USS John McCain. Przy czym w przypadku Portera kolizja miała charakter, można powiedzieć, niegroźny, natomiast w dwóch pozostałych doszło do poważniejszych wypadków, w których były ofiary śmiertelne. W każdym z trzech przypadków Dowodzących okrętami zdjęto z ich stanowisk, a dodatkowo wyciągnięto także konsekwencje wobec innych członków załóg, gdyż ustalenia prowadzone śledztw wykazały, że wszystkie praktycznie wypadki były spowodowane problemami z komunikacją pomiędzy okrętami i jednostkami cywilnymi, z którymi te okręty się zderzyły i można było tych kolizji uniknąć, gdyby komunikacja była lepsza. Jeżeli chodzi o najnowszą służbę, to pod koniec 2023 roku Carney i Thomas Hunter dalej działały na Morzu Czerwonym, zestrzeliwując rakiety wystrzeliwane przez rebeliantów z Jemenu, także coraz częściej mając do czynienia z dronami. Natomiast w kwietniu 2024 roku, a dokładniej 13 kwietnia 2024 roku, podczas dużego uderzenia irańskiego na Izrael, Arleigh Burke oraz Carney zestrzeliły pewną ilość pocisków rakietowych irańskich, po raz pierwszy używając do tego najnowszych rakiet SM-3S. Był to debiut bojowy tych pocisków.